Mówiłem Państwu wczoraj, że trwają intensywne prace związane ze strategią województwa warmińsko-mazurskiego, z, ze strategią rozwoju Elbląga dwadzieścia dwadzieścia plus, ale także pracujemy nad regionalnym programem operacyjnym Warmia Mazury dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia i te nasze kontakty rzeczywiście stają się coraz bardziej intensywne, kontakty formalne, nieformalne, rozmowy telefoniczne również. Pan marszałek ostatnio przebywał w Brukseli, spotykał się także w Warszawie z panią minister rozwoju regionalnego Elżbietą Bieńkowską, z panem ministrem transportu Sławomirem Nowakiem. Dlatego zaprosiłem pana marszałka, aby e, odpowiedział na kilka pytań, a przede wszystkim, a przede wszystkim powiedział, e, co nowego w trawie piszczy.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Rzeczywiście, jak państwo zapewne wiecie, e, zapadają obecnie decyzje strategiczne na, i nie tylko na, na poziomie tutaj miejskim, regionalnym, ale również na poziomie europejskim. E, jutro i pojutrze szczyt e, europejski. Wszyscy mamy głęboką nadzieję, że ten szczyt określi ramy finansowe przyszłej polityki europejskiej na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia, ale nie tylko ramy finansowe, ale również warunki, na których te środki będziemy mogli pozyskiwać. My oczywiście czekamy na rozstrzygnięcia, ale, ale nie próżnujemy, bo, bo musimy się należycie przygotować do tego nowego okresu. Na, dzisiaj jesteśmy na etapie ostatnich konsultacji nowej strategii, czy też zaktualizowanej strategii rozwoju województwa do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Tak przy okazji to, to zapraszam Państwa bardzo serdecznie, bo, bo jedno, jedno ze spotkań odbędzie się w Elblągu czternastego lutego o godzinie dziesiątej trzydzieści w Elbląskim Parku Technologicznym. Tam będziemy mogli podyskutować, każdy może przyjść i, i, i wysłuchać, wysłuchać, wysłuchać pre, czy prelegentów, czy twórców tej, czy współtwórców tej nowej strategii i oczywiście przekazać swoje, swoje uwagi. Oprócz strategii oczywiście pracujemy już nad kolejnym regionalnym programem operacyjnym. On będzie trochę inny niż, niż ten, który dzisiaj, z którego dzisiaj korzystamy, a mianowicie będzie skupiał dwa, dwa dzisiejsze programy, a mianowicie program Kapitał Ludzki i, i Regionalny Program Operacyjny. A więc finansowanie będzie z Europejskiego Funduszu Społecznego i z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w jednym, w jednym regionalnym programie.
Mogę powiedzieć, że również będzie ten, ten program mocniej zasilony w środki, bowiem będzie bardziej zdecentralizowany, czyli większa ilość środków, bo sześćdziesiąt procent z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i siedemdziesiąt pięć procent Europejskiego Funduszu Społecznego trafi do regionów. Jakie to będą kwoty, to oczywiście jeszcze nie wiemy, bowiem kolejność jest taka, że najpierw, najpierw, najpierw przywódcy państw muszą, muszą te ramy zatwierdzić, potem będą koperty krajowe, a potem będą koperty regionalne. Oczywiście czym więcej, czym więcej Europa nam przydzieli środków jako Polsce, tym więcej również trafi, trafi do nas. Oczywiście rozmawiamy tutaj w tej chwili z panem prezydentem na, na temat przyszłych przedsięwzięć strategicznych dla Elbląga i strategicznych dla województwa warmińsko-mazurskiego. Bowiem bardzo ważne jest, ażebyśmy nie tylko zidentyfikowali te przedsięwzięcia, ale żeby one wpisały się z kolei w wszystkie dokumenty strategiczne w, w, i polskie, i regionalne, bowiem w, zarówno cały region, jak i Elbląg będzie chciał korzystać nie tylko ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego, ale programu dla Polski Wschodniej, bo taki na pewno będzie, i programów krajowych. Więc to jest, tu jest bardzo ważne, żebyśmy mówili wspólnym językiem, żebyśmy te, te projekty wspólnie promowali i na etapie negocjacji, bo czekają nas negocjacje i z M R R-em potem i z Komisją Europejską, wspólnym głosem jakby lobbowali za tymi rozwiązaniami. Ja się bardzo cieszę, że, że nie tak dawno zapadły decyzje, czy też zmienione zostało podejście do, do sposobu rozwijania naszego kraju, czy budowania rozwoju naszego kraju w perspektywie takiej długookresowej. A mianowicie był preferowany w tej strategii, polskiej strategii długookresowej model taki dyfuzyjno-polaryzacyjny, oparty na rozwoju największych miast.
Przepraszamy za wyrażenie.
Przepraszamy za wyrażenie to, to z tym dyfuzyjno-polaryzacyjnym. Natomiast po dyskusji również w regionach, po dyskusji z, z samorządami, rząd zmienił to podejście i postanowił oprzeć, oprzeć, zacytuję, chcemy rozwijać nasz kraj nie tylko w oparciu o wielkie miasta, ale o unikalną w Europie sieć dużych i średnich miast rozłożonych równomiernie geograficznie. Dostrzegamy w tym duży potencjał dla zrównoważonego rozwoju Polski. To cytat pana ministra Boniego, który jest, który jest odpowiedzialny za, za, za budowanie tej strategii. To dobra wiadomość dla, dla Elbląga.
bowiem oznacza większe szanse na, na zaistnienie w różnego rodzaju programach operacyjnych. Pan prezydent, i to dzisiaj za to dziękowałem również podczas naszej rozmowy przy kawie, jest inicjatorem zbudowania takiej koalicji trzech miast subregionalnych, w, mianowicie Elbląga, Olsztyna i Ełku. Kilka spotkań już się odbyło. Szefów tych, tych, tych miast. Również dzisiaj umówiliśmy się, że, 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 że spotkamy się u mnie, żeby, żeby te wspólne działania skoordynować, bowiem te trzy miasta, mówiąc obiektywnie, w naszym regionie będą, no, użyję słowa, musiały generować rozwój dla, dla tych trzech subregionów, oczywiście we współpracy z, z powiatami, gminami i mniejszymi miastami, ale tutaj na, na, na barkach tych trzech ośrodków będzie spoczywała, spoczy, no, spoczywała największa odpowiedzialność.